osiemdziesiąta rocznica zakończenia najtragiczniejszej w historii ludzkości wojny, która pochłonęła miliony naszych rodaków i w konsekwencji zmieniła historię bardzo wielu osób, bardzo wielu ludzi. Jedna historia zakończyła się tragicznie, dla innych stała się szansą. Ziemia lubuska stała się również dla naszych rodzin, nas samych małą ojczyzną. To konsekwencja również tej wojny. Ogromny wpływ na to miała modlitwa i praca ludzi z Kresów. Do nich należało osiemdziesiąt jeden kapłanów archidiecezji lwowskiej. Jednym z nich o skrywanej tajemnicy należał ksiądz Józef Czapran. Jak zauważył to uratowany przez niego dzisiaj obywatel Stanów Zjednoczonych żydowskiego pochodzenia, jesteśmy beneficjentami jego odwagi i współczucia. To są słowa Andrew Jampolera. Jesteśmy też dłużnikami wobec naszych kresowych przodków, którzy z taką determinacją po drugiej wojnie światowej włączyli się w życie naszej małej ojczyzny tutaj nad Odrą i Wartą. Ta modlitwa i udział w tym wydarzeniu jest wyrazem pamięci i szacunku dla tego pokolenia. W tym roku nie tylko zakończenia drugiej wojny światowej, ale także wielkiego eksodusu z Kresów tutaj na ziemię odzyskane. Pragnę serdecznie podziękować wszystkim obecnym w tej historycznej chwili za dar modlitwy i osobisty udział.